I tak ta pieśń mnie też wywołała. Wywołuje mi tutaj każde słowo. Dla mnie naprawdę to jest oaza, wiecie, być między wami. Teraz, kiedy muszę tak dużo przebywać między innymi ludźmi, między chorymi, być między wami, to dla mnie naprawdę wielka łaska. I to, że dzisiaj tu jestem, wiecie, to, że Bóg mi dał siły. Ta choroba bardzo ogranicza ciało. Po prostu biorąc te leki, te sterydy, ja nie panuję nad własnym ciałem. To jest takie dziwne. Ja dziwię się, że ktoś dobrowolnie bierze to świństwo. Człowiek w jednej chwili płacze, za chwilę się śmieje, trzęsie się i nie wie, co ma ze sobą począć, ale ja Bogu jestem wdzięczna, że to nie ogranicza mego ducha, że ta choroba nie może zniszczyć mego ducha i że on jest ciągle mocny i coraz, coraz bardziej mocny. Ja tak tęsknię już do Pana, tak tęsknię do odpocznienia i naprawdę chciałabym, byśmy wszyscy tak mogli mocno tęsknić, wołać do Pana. Mówiłem, że wszystko jest na chwilę. Nic nie mamy na zawsze. Myślimy, że mamy zdrowie na zawsze, że siły. Dzisiaj mówię, przychodzi wiosna, ja muszę się chować przed słońcem, ja muszę nakrywać głowę, bo włosów też już nie mam. To jest może drobiazg, bo odrosną, ale uświadamiam sobie, że nic nie mamy tutaj na zawsze. To ciało jest mdłe jak trawa, ale Bogu zależy na tym, aby nasz duch był mocny, aby nasz duch budował się i rósł i byśmy naprawdę byli blisko Pana i prawdziwie dziś czas łaski, kochani. Dzisiaj stoimy przed Panem, ale nie wiemy, jak długo jeszcze. Ja dziękuję wam za modlitwy, za to, że pamiętacie o mnie, bo w środę, wiecie, myślałam, że odchodzę, że umieram. Tak pomyślałam przez chwilę i chcę powiedzieć właśnie, może to dla tych, którzy jeszcze nie mają pokoju z Panem. Jeśli nie oddali swego życia Bogu, to nie ma co czekać. Może do ostatka, może do ostatniej chwili, kiedy przyjdzie ten koniec, bo kochani, może nie być czasu na wołanie, może nie być czasu nawet westchnąć. Trzeba być przygotowanym dzisiaj, teraz, kiedy Pan odwoła. Kiedy 10 minut po podaniu mi chemii, po prostu no miałam takie uczucie, że umieram. Nawet nie miałam siły zawołać po pielęgniarkę, tylko taki pan usłyszał, że jest mi niedobrze i powiedziałam tylko do tego pana z boku i ogromny ból w piersi tutaj i po prostu człowiek nie wie, co się dzieje. Kiedy podali mi później te leki, kiedy po iluś tam minutach zrobiło mi się lepiej, to jakiś wstrząs, jakiś wstrząs alergiczny, jakieś coś, ale naprawdę to była chwila. To nie ma czasu, nie ma czasu wtedy, tak jak niektórzy może sobie jakoś lekko myślą, że przyjdzie czas, że przyjdzie starość, że przyjdzie coś, jeszcze jakaś łaska, że nie, kochani, jeśli dzisiaj nie mamy tego, to szukajmy tego pokoju z Bogiem, szukajmy tej społeczności, powierzajmy Bogu wszystko i idźmy za Nim, bo naprawdę to są chwile. Ja kiedy później już doszłam do siebie, to tak dziękowałam Bogu, że jeszcze żyję, bo jeszcze mówię, jeszcze na pewno jest coś, co w moim życiu muszę zmienić i naprawdę tak mi na tym zależy. I to jest, mogę wam powiedzieć, że to jest lepsze życie. Ta choroba męczy, naprawdę ta choroba ogranicza, ta choroba No robi ze mną co chce, ale mówię, nie robi, mogę duchowo stać przed Panem, ale mówię, w pewnym sensie jest to dla mnie łaska, bo naprawdę tak blisko jak jestem Pana nigdy nie byłam. Tak jak doświadczam Pana, nigdy nie doświadczałam tego Jego dobroci. Naprawdę On jest cudowny, o wiele bardziej niż sobie myślimy. My jesteśmy ograniczeni, my jesteśmy często jacyś tacy, no myślimy, że tego i tamtego to już nie, a Bóg jest naprawdę cudowny. Dla Niego nie ma ograniczeń, dla Niego nie ma jakiejś sytuacji bez wyjścia. W każdej chwili, wszędzie, wszędzie z nami pójdzie, wszędzie z nami jest. I ja mogę zaświadczyć o Jego dobroci, miłości, z wiarą i ufnością oddaję te moje dni i dziękuję Wam, mówię, bo mam w Was naprawdę wielkie wsparcie. Ja wiem, że Wasze modlitwy mnie niosą. Ja wiem, że jestem szczęśliwym, wybranym, ubłogosławionym człowiekiem, bo mam Was. I chcę podzielić się tym, jak wielką łaską i radością jest dla mnie, że mogę tu między Wami być. Naprawdę, kochani, nie opuszczajmy. Naprawdę ja nie mogę być w tygodniu, bo albo się tak czuję, albo tak. Nawet dzisiaj nie wiedziałam, czy przyjadę, bo ciężko mi usiedzieć na krześle. Tak powodują te leki. Ale dziękuję Bogu, że mogę na was patrzeć. Naprawdę każde słowo mnie cieszy, każda pieśń mnie posila, pociesza i tego wam życzę, aby też i w waszym życiu, w waszym sercu była taka radość, jak jest w moim. I Bogu niech będą za wszystko dzięki. Amen.